Witamy w kolejnym odcinku z cyklu Atomowi Ambasadorzy. Cykl ten przybliża pojęcie atomowej dyplomacji szerokiej publiczności. Ja nazywam się Jakub Drożdż, reprezentuję Instytut Dyplomacji Gospodarczej, a z nami dzisiaj jest Mateusz Zych, nasz stały współpracownik, główny analityk Instytutu do Spraw Atomowej Dyplomacji, magister studiów wschodnich oraz doktorant nauk politycznych na Uniwersytecie Łódzkim. Mateuszu, cieszę się, że możemy Cię dzisiaj gościć.
Dziękuję, ja również się bardzo cieszę.
Jest to szczególny odcinek, ponieważ ostatni w roku 2025 oraz podsumowujący to, co w sumie zdarzyło się w atomowej dyplomacji w minionym roku. W tym roku jako Instytut uruchomiliśmy ponownie naszą think tankową działalność z zakresu atomowej dyplomacji, co tydzień przygotowując dla wszystkich naszych odbiorców atomowy przegląd tygodnia, którego autorem jesteś ty, Mateuszu, więc w sumie tak 20 chyba 8 biuletynów, 28 przeglądów, 8 biuletynów przygotowanych dotychczas. Powiedz, co w tym roku zdarzyło się w atomowej dyplomacji? Być może było coś, co cię najbardziej zaskoczyło.
To niewątpliwie, o zaskoczeniach zaraz powiemy, ale trzeba na początku powiedzieć, że wydarzyło się naprawdę sporo. Można powiedzieć, że ta działalność Instytutu się idealnie zsynchronizowała z takim ogólnoświatowym pobudzeniem w tej sferze atomowej. Spotykałem się z określeniami wręcz renesansu atomowego. Faktycznie coś jest na rzeczy, bo wszyscy z głównych graczy posiadających właśnie technologie jądrowe w jakiś sposób zintensyfikowało swoje działania i inwestycje w tym obszarze. Czyli na pewno to jest taki trend wznoszący, który najprawdopodobniej się utrzyma, chociażby żeby wziąć administrację Trumpa. Tak? Latem prezydent Trump ogłosił rekordowe inwestycje od wielu, wielu lat właśnie w energetykę jądrową. Czyli możemy domniemywać, że przynajmniej do końca kadencji Stany Zjednoczone są w grze na poważnie. Ale i Chiny, tak? Mnóstwo inwestycji, szczególnie w małe reaktory, o których też na pewno powiemy, bo to jest taka, bym powiedział, nawet zaryzykował, dzika karta troszeczkę atomowej dyplomacji w przyszłości. Więc Tak, no możemy w sumie powiedzieć, może skupmy się na poszczególnych krajach w zasadzie, tak, bo to nie.
Mhm. No to USA powiedziałeś, Chiny też. Czy są jeszcze jakieś kraje, które aktywnie działają obecnie właśnie?
O, jak najbardziej. Rosja szczególnie.
Mhm.
To jest w zasadzie tak, jeśli chodzi o Rosję, można powiedzieć, że ta atomowa dyplomacja w jej wykonaniu jest jednym z większych atutów, jakie ten kraj posiada.
Mhm. O, okej.
No tak, jeśli mowa o atomowej dyplomacji, no to wiadomo, że trzeba mieć po pierwsze technologię, po drugie paliwo, po trzecie kadry.
Mhm. Mhm.
Bardzo rzadko się zdarza, żeby faktycznie dane państwo miało wszystkie te trzy elementy bez liku.
Aha.
A Rosja jest właśnie jednym, w zasadzie chyba jedynym państwem, które ma zarówno długie tradycje i technologie, ma bardzo dużo zasobów właśnie uranu, no i posiada kadry.
Mhm.
I to wszystko sprawia, że Rosja ma bardzo dużą przewagę, jeśli chodzi o koszta projektów.
Mhm.
Więc jeśli chodzi o dominację na globalnym południu i portfolio, które poszczególne mocarstwa mogą zaproponować, Rosja posiada w mojej ocenie chyba najbardziej atrakcyjną ofertę, bo może zaproponować szybki transfer technologii, stosunkowo tanie paliwo, no i stałą obecność ekspertów od nich, zaufanych, na długo zakontraktowanych.
No, jak rozumiem, też to jest niebezpieczna decyzja, żeby podjąć taką współpracę i politycznie może być nieopłacalna, pomimo tej taniości i szybkości, prawda?
Oczywiście, oczywiście. No, z naszej perspektywy europejskiej no, mamy takie kraje jak Słowacja czy Węgry, w których Rosatom jest tym dostarczycielem technologii. No i widzimy, co się dzieje. Zarówno Słowacja, jak i Węgry starają się teraz odchodzić od tego. Stany Zjednoczone swoją drogą wychodzą naprzeciw i Westinghouse, czyli właśnie konsorcjum atomowe ze Stanów Zjednoczonych, stara się tworzyć oferty, składać oferty, które te państwa mogą w perspektywie, no właśnie, dekad <laughs> wyciągnąć je z orbity wpływów właśnie atomowych rosyjskich. Ale no to mówimy o Europie, a jeżeli mówimy o państwach takich jak Bangladesz na przykład, no to gdzie mamy, to geograficznie jest dosyć daleko od Rosji, więc Bangladesz nie ma diaspory rosyjskiej tak na swoim terenie, o którą by się Moskwa mogła upomnieć.
No, ciekawy kierunek. Mhm. Zawsze mogą się znaleźć.
<laughs> Może kiedyś. W każdym razie Bangladesz nie musi się martwić sąsiedztwem Rosji, natomiast może czerpać wtedy już więcej z bardziej atrakcyjnej oferty, jeśli chodzi o czas i cenę. I wtedy się już nie oglądać na inne oferty. Więc jeśli chodzi właśnie o globalne południe, czyli tak Bangladesz, Turcja, no Turcji może bym nie zaliczał do globalnego południa, ale to też jest na przykład sfera, gdzie Rosjanie mocno działają. Jest taki blok, chyba Akkuyu to się nazywa, to miejsce, gdzie właśnie Rosatom dostarcza właśnie technologię, dostarcza kadry. I mamy tutaj Turcję i Rosję, państwa, które i historycznie, i współcześnie mają bardzo te stosunki, bywają napięte, ale pomimo to Rosja potrafiła mimo wszystko zainteresować Ankarę swoją ofertą, uruchamiając sobie, czy tworząc w zasadzie most, tak, którym można się zawsze jakoś dogadać.
Czyli takim trendem właśnie jest to, że rosyjska atomowa dyplomacja nadal jest dość aktywna na świecie, pomimo wszystkich właśnie sankcji, <clears throat> wojny na Ukrainie, co sprawia, że zyskuje, jak rozumiem, dodatkowe źródła finansowania nieusprawiedliwionej agresji niesprowokowanej na niepodległą Ukrainę, prawda? Jest to dość niebezpieczny moment, jak rozumiem.
Tak, tak. Jest to niebezpieczne faktycznie, chociaż pojawiały się w prasie, i to nawet w tym miesiącu, doniesienia, że brakuje części.
O!
Tak, żeby utrzymywać elektrownię i tutaj Rosjanie się muszą zwracać, jak ze wszystkimi brakami ostatnimi latami, do Chińczyków.
Mhm.
Więc faktycznie Rosjanie nadal mają spory atut w postaci swojej wiedzy, swoich rozwiązań, no i zasobów, tak, surowców.
Mhm. I surowce, tak?
A jeśli chodzi o części zamienne, no to tutaj no, zaczynają łapać zadyszkę i Chińczycy przejmują pole.
Mhm. Mhm. Czy widzisz tutaj jakieś szanse na rosyjsko-chiński sojusz, jeśli chodzi o atomową dyplomację, czyli na przykład wspólne konsorcja w krajach globalnego południa? Widzisz jakieś takie może oznaki w swoich analizach, przemyśleniach?
Myślę, że Chińczycy jednak w sferze infrastruktury widzą siebie jako głównych rozdających.
Mhm. Okej.
Więc w komitywie z Rosjanami to mogą się umówić, że Chińczycy dostarczą im jakieś części, żeby Rosjanie mogli, że tak powiem, swoje poletko uprawiać, ale jeśli chodzi o właśnie oferty, składanie i ich realizację, raczej bym się spodziewał, że Pekin będzie stawiał na samodzielność, bo środków mają w bród, technologie również.
Mhm. Mhm. Mhm.
Może w jakichś krajach, które, szczególnie jeśli chodzi o Afrykę, tak, które będą co do Chin nieprzekonane, to być może rosyjsko-chińskie konsorcjum jakoś by poszczególne kraje przekonało, ale o takich przypadkach jeszcze nie słyszałem. Być może w przyszłym roku.
Mhm.
I czyli, jak rozumiem, konkurencja na rynku atomowej dyplomacji, na rynku w cudzysłowie oczywiście, pomimo wszystko trwa, ale też mamy, jak rozumiem, silną konkurencję ze strony USA, ze strony pewnie Korei Południowej, prawda, tak? Jakichś innych graczy też, nie tylko ta trójka właśnie, ale też, jak rozumiem, inni gracze są dość aktywni.
Tak, tak, jak najbardziej. Tutaj się wchodzi ten wątek SMR-ów, czyli tak, małych reaktorów.
Idealnie. Mhm.
Wydaje się, że to będzie taki game changer troszeczkę, jeśli chodzi o szczególnie zainteresowanie społeczeństwa tymi rozwiązaniami atomowymi. Zawsze tą główną bolączką chyba jest to, że ludzie się bardzo boją kolejnego Czarnobyla. Tak?
Mhm. Rozmawialiśmy o tym z Łukaszem w poprzednim odcinku właśnie. Mhm.
Otóż to, że tak ludzie się boją grzyba atomowego tak koło domu, opadu radioaktywnego i generalnie końca świata.
Mhm.
Czyli dużej katastrofy. Ale właśnie, jeżeli weźmiemy te rozwiązania atomowe, ale upakujemy je w mniejsze pudełko, to nagle i ten strach też się powinien proporcjonalnie pomniejszyć.
Mhm.
Więc to są rozwiązania bardzo wygodne. Eksperci wskazują, że to w sumie odpowiada na największą bolączkę właśnie takich elektrowni, utrat energii.
Mhm.
Utrat energii, tak? Jak się postawi elektrownię i chce się dostarczyć prąd do odbiorcy końcowego, niestety to, co się wyprodukuje, to nie jest tak, że ta całość dojdzie bez szwanku do odbiorcy końcowego. Zawsze są jakieś straty i one zależą głównie od odległości, tak? Elektrownia, odbiorca końcowy. Jeżeli mamy mały reaktor, który będzie tuż przy mieście, to równocześnie mamy mniejsze spadki, większą spadki tych, mniejszą utratę energii, większą wydajność, większy zysk.
Mhm.
I te małe reaktory, i tutaj jest, to akurat mnie cieszy, duża aktywność właśnie ze strony Korei Południowej, Stanów Zjednoczonych i co najważniejsze w kontekście polskim, Kanady.
Mhm.
Bo tutaj mamy, i to jest akurat, bym nazwał bardzo takim pozytywnym zaskoczeniem tego roku, że właśnie w Polsce Orlen wszedł w komitywę z kanadyjską spółką z Ontario, właśnie z planem stworzenia SMR-ów w Polsce i to w dosyć szybkim terminie, teraz nie pomnę, ale myślę, że perspektywa najbliższych 7 lat tam padła albo i 6, co w ogóle stawia Polskę w awangardzie rozwiązań SMR-owych na świecie.
Mhm. Mhm. Imponuje.
Także to jest naprawdę spore zaskoczenie, ale pozytywne.
Mhm.
I co można dodać? Koreańczycy na przykład, tutaj firma Samsung, tak? Kojarzymy przecież telefony, rozrywka raczej, a jednak Samsung posiada swój własny oddział, w którym planują, proszę Państwa, reaktory małe, które będą pływać.
Mhm. Tak jest.
Po prostu będą przenośne na oceanie, nie można je zwodować i w ten sposób, znaczy ja tutaj raczej widzę zastosowanie pewnie militarne bardziej na pierwszym miejscu, no ale nadal to mówimy tutaj o jakichś jednak faktycznie przełomach, jeśli chodzi o właśnie dostarczanie energii na najbardziej niedostępne rejony, no co się może okazać bardzo, bardzo kluczowe w najbliższych dekadach.
Mhm. Mhm.
Szczególnie, że wszyscy szukają tak, czy to metali ziem rzadkich, czy nowych szlaków omijających, czy idących przez biegun północny. To są naprawdę spore, spore inwestycje, spore przełomy się szykują.
No i właśnie powiedz, bo wspomniałeś już Orlen i kanadyjska firma z Ontario. Jak tam Polska się trzyma w atomowej dyplomacji? Co się zmieniło, zdarzyło? No bo już ustaliliśmy też w rozmowie chociażby w jednym z odcinków z doktorem Aleksandrem Olechem, że Polska jest de facto przedmiotem atomowej dyplomacji, no bo tu tych podmiotów atomowej dyplomacji jest dość mało, jest ograniczona liczba. No i właśnie chciałem cię dopytać, już wiemy, że SMR-y będą budowane. Jak tam właśnie jeśli chodzi o elektrownię jądrową, atomową dyplomację w Polsce?
Tak, no tak jak słusznie było zauważane, my jesteśmy odbiorcą tych właśnie działań w ramach atomowej dyplomacji, ale właśnie to trzeba przyznać, że dosyć jednak aktywnym.
Mhm. Mhm.
Tak jak wspomniałem, ta decyzja o włączeniu SMR-ów tak szybko, tak, do naszego miksu to jest naprawdę spory, spory plus. To bym chciał, żeby wybrzmiało.
Mhm.
Jeśli chodzi jednak o tą tradycyjną, tak nazwijmy, elektrownię, która ma powstać na Pomorzu, no to był wielki przełom. Znaczy, no właśnie, żeby może ktoś źle tego nie zrozumiał. Przełom nastąpił w tym, że Komisja Europejska wyraziła zgodę, że od teraz będzie można zbierać środki na budowę tej elektrowni.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że my dostaliśmy teraz jakieś tam miliardy. Nie, to chodzi o to, że teraz możemy zacząć te pieniądze zbierać, mogą być uruchomione finansowania.
Mhm.
Więc to jest duże, bo faktycznie dostaliśmy w końcu zielone światło, no ale czy jakieś niespodziewane? No raczej nie. Tym bardziej, że cała Europa zdaje się odwracać od tej dotychczasowej takiej antyatomowej narracji.
Mhm.
Wiadomo, to raczej z przyczyn czysto ekonomicznych, tak? Szczególnie no, po już trzech bez mała lat wojny, kiedy kurek z gazem został dosyć mocno przykręcony, no każde państwo w Europie zrozumiało, że potrzeba jeszcze jakiegoś źródła energii. No i tutaj jedyną alternatywą na ten moment no, jest energetyka jądrowa.
Mhm. Bezpieczna, mało emisyjna, też opowiadaliśmy o tym w rozmowie z Łukaszem Kopańskim i bardzo dobrze, tylko właśnie to też, jak rozumiem, ta decyzja Komisji Europejskiej to jest przełom, jeśli chodzi o postępy w budowie, no bo do samej budowy jeszcze pewnie trochę nam zajmie.
Tak, tak.
Byliśmy w tym roku uczestnikami też zespołów parlamentarnych, komisji, przygotowywałeś na naszą stronę też dedykowane notatki z tego zakresu. Co tam w polityce, jeśli chodzi o atomową dyplomację?
Się chciało powiedzieć, Chińczyki trzymają się mocno. No to akurat.
No i coś w tym jest pewnie. Mhm.
Ale jeśli chodzi w polityce, na razie jest ten etap dyskusji, tak?
Mhm.
Ustalania szczegółów. W tym miesiącu, szczególnie właśnie listopad, grudzień, to był taki czas, że bardzo dużo w prasie było doniesień w listopadzie o tym, jak powinny wyglądać umowy, które zaczną zawierać polskie firmy.
Mhm. Mhm.
Właśnie apel o to, żeby był jak największy ich udział, tak żeby się nie skończyło tak, że przyjdą amerykańskie spółki, amerykański kapitał i dla Polaków w zasadzie nic nie zostanie. Z czego w grudniu już się zaczęły pojawiać doniesienia o pierwszych takich konkretnych draftach, które wyglądają, zaryzykuję stwierdzenie, że dobrze.
Mhm. Okej.
Natomiast konkretów takich większych spodziewam się na początku przyszłego roku, który w ogóle przyszły rok zapowiada się, że przynajmniej jeśli wierzyć planowi, który został przedstawiony, że w 2026 roku możemy się spodziewać dopięcia wszystkich formalnych kwestii, tak?
Mhm.
Czyli już ostateczne potwierdzenie miejsca, już pewnie zakontraktowanie materiałów i ustalenie właśnie, które podmioty co robią i w jakim zakresie.
Okej. Czyli należy się spodziewać, że prace ruszą z kopyta. I może się doczekamy tej elektrowni, pierwszej polskiej elektrowni jądrowej.
Tego, tak, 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 za to trzymajmy kciuki, tego się trzymajmy.
Tak, tego sobie życzymy na nadchodzący rok 2026, który już niebawem, ale wracając jeszcze do podsumowania. Mateuszu, opublikowaliśmy niedawno na naszej stronie internetowej raport z badania dotyczący znajomości pojęcia atomowa dyplomacja. Jesteś jednym ze współautorów tego raportu. I powiedz mi, jak polskie społeczeństwo odbiera to, czym się w sumie zajmujemy tutaj w instytucie, czyli atomową dyplomację?
Tak, to wyniki, które uzyskaliśmy, to faktycznie są dosyć ciekawe. Dla mnie jako z wykształcenia też historyka nawet się uśmiechnąłem, bo <laughs> jeśli chodzi o samo rozumienie, tak, atomowej dyplomacji.
Okej.
2/3 respondentów około wskazało, że jest zaznajomione z tym pojęciem, jakoś je kojarzy.
Okej, czyli gdzieś tam w jakimś kościele dzwonią.
Tak, więc no to jest jednak zaskakująco, bo się spodziewałem, że będzie jednak mniejszy ten odsetek, a jednak 2/3.
Mhm.
I spośród tych 2/3 respondentów około 40% atomową dyplomację rozumie w takim kontekście zimnowojennym, bym powiedział.
Okej.
Właśnie jako odstraszanie nuklearne, taką geopolityczną presję, bardzo tak przez pryzmat paradygmatu realizmu, tak, że jakieś państwa mają tak, projekcję siły, mają broń atomową wymierzoną tak we własne stolice i na tym, tak, i taka dyplomacja kanonierek w zasadzie, tak, tylko w wydaniu atomowym, tak.
Mhm. Tak, czyli pozycja siły. Mhm. Okej. Mhm. Rozumiem. Czyli, że na przykład jeśli ktoś, czyli taki na przykład w tym ujęciu, które właśnie część naszych respondentów ma, to taki, nie wiem, Pakistan albo Indie byłyby przedstawicielami podmiotów, znaczy podmiotami, które prowadzą atomową dyplomację, prawda?
Tak, tak.
W tym rozumieniu, bo mają broń atomową, tak?
Tak, tak. To na pewno rozszerzało liczbę tak, podmiotów, no ale właśnie to nie o to nam za bardzo chodzi, no ale jednak jest to dosyć spory odsetek.
Mhm. Mhm.
Spośród reszty 35% badanych faktycznie wiąże atomową dyplomację bardziej z tym soft power, tak? Czyli właśnie budową elektrowni, posiadaniem technologii, jej transferem, dostawami paliwa, więc to 35%, jeszcze jest 25% respondentów, które wskazało atomową dyplomację jako takie działania bardziej edukacyjne, czyli budowanie narracji, przekonywanie społeczeństwa do jakichś tam rozwiązań właśnie związanych z energetyką jądrową, przeciwdziałanie dezinformacji, z tego typu.
Mhm. Mhm. Czyli krótko mówiąc, jest przestrzeń dla naszego instytutu, żeby promować pojęcie atomowej dyplomacji i edukować z zakresu właśnie tego pojęcia, prawda?
O tak, zdecydowanie, no bo jednak 1/3 badanych nie potrafiła wskazać, co to ta atomowa dyplomacja, no a spośród tych, którzy wiedzieli, większość to kojarzy No w sposób, który myślę, że już jest zdezaktualizowany już od 30 lat, <laughs> bez mała.
Mhm. No to też pokazuje pewien przekrój społeczeństwa.
Tak.
Ale powiedz, skąd czerpiemy źródła wiedzy? Jak już interesujemy się tym atomem, atomową dyplomacją, to skąd czerpiemy wiedzę właśnie? Jakie są główne źródła naszej wiedzy?
Tak, raport pokazał, że wiedzę o atomie nasi respondenci czerpią, i to bardzo miłe zaskoczenie, głównie z mediów branżowych i portali specjalistycznych.
O.
I chyba druga największa odpowiedź to były podcasty na YouTubie i innych takich platformach audio-wideo. Czyli jakby potwierdza się taki trend odchodzenia ogólnie od, powiedzmy, tych mediów tradycyjnych. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem, to po prostu znajduje sobie własny jakiś kanał, z którego czerpie wiedzę.
W tym momencie zachęcamy do subskrypcji kanału Atomowa Dyplomacja.
<laughs> Otóż to. To jednocześnie, tak myślę, jednak stwarza pewne niebezpieczeństwo, bo wiadomo, no mnogość opinii to jest większa szansa, że któraś z nich będzie nawet nieświadomie szerzyła jakąś dezinformację. Tak? Któregoś razu się pojawi na portalu, wydawać się może specjalistycznym, doniesienie o jakiejś tam awarii i od razu będzie osąd dotyczący, skąd się w ogóle ona wzięła. Już będzie szerzony strach, a potem się okaże, że po prostu na chwileczkę wyłączono zasilanie i nie było się czego bać na dobrą
A w ogóle to było zaplanowane.
sprawę. <laughs> No właśnie, nie? Więc na pewno to jest jakieś niebezpieczeństwo, ale jednak ja bym się skupił na tym, że widzimy dosyć duży pluralizm, jeśli chodzi o źródła wiedzy i to jest jak najbardziej budujące.
Super, no to mamy nad czym budować. 2026 rok, jak rozumiem, będzie kolejnym rokiem wyzwań, jeśli chodzi o atomową dyplomację, zarówno na świecie, jak i dla Polski, a dla naszego instytutu wyzwaniem, jeśli chodzi o dalszą promocję pojęcia, dalszą edukację z zakresu atomowej dyplomacji i mnóstwo nowych działań, ponieważ przed nami, jak rozumiem, kolejne przeglądy tygodnia, kolejne biuletyny, kolejni atomowi ambasadorzy i Mateusz, mam wrażenie, że w następnym roku będziemy się widzieć i słyszeć częściej niż w tym roku, prawda? Bo tu w tym roku podsumowujemy, a myślę, że rozszerzymy nasze rozmowy na następny rok też.
Myślę, że jak najbardziej. Jednak miesiąc w miesiąc dzieją się rzeczy, bardziej lub mniej, ale zawsze interesujące. No i cóż, tym bardziej, że...
Historia przyspiesza.
Słucham?
Historia przyspiesza.
Tak, historia przyspiesza i to <laughs> wręcz za szybko jak na moje gusta. Ale no, jedno jest pewne.
Cały czas i to pojęcie, atomowa dyplomacja i ruchy państw, to wszystko jest w trakcie takiej, no właśnie jak użyliśmy w raporcie takiego słowa, krystalizacji. To jest naprawdę, dopiero teraz się kształtuje.
Mhm.
Najważniejsze, że to się dopiero kształtuje w świadomości społeczeństw. I myślę, że właśnie tutaj rola Instytutu jest nie do przecenienia, bo faktycznie nie ma za dużo ośrodków, które są w stanie wskazywać te kierunki tego, co się dzieje.
Mhm.
Jednak to robimy i myślę, że w tym jednak duża będzie nasza rola.
Tak, tak. Myślę, że właśnie uplasowanie Instytutu jako w sumie jedynego podmiotu, jedynego think tanku, który zajmuje się stricte atomową dyplomacją w zakresie polityki właśnie zagranicznej, łączenia energetyki polityki zagranicznej, to jest coś innowacyjnego, coś, co nas wyróżnia jako fundacji i z czego się bardzo cieszę, że możemy właśnie Cię mieć jako stałego współpracownika, właśnie przygotowującego dla nas analizy i trafne podsumowania tego, co aktualnie się działo. Mateusz, bardzo Ci dziękuję za udział w dzisiejszym podsumowującym rok odcinku. Jak rozumiem, będziesz z nami w 2026 roku i będziesz przygotowywał też we współpracy z nami kolejne fascynujące przeglądy tygodnia. Słyszałem coś o jakimś większym podsumowaniu 2025 roku. To taki hint dla tych, którzy wytrwali z nami te dwadzieścia kilka minut, więc będziecie wiedzieli, że w 2026 Mateusz szykuje większe podsumowanie tego, co się działo w 2025. Dziękuję Ci za bycie z nami w 2025 roku i wszystkim Państwu, naszym obserwującym, słuchaczom, widzom bardzo dziękuję, że byliście też z nami. Zachęcamy jak zwykle do śledzenia naszych kanałów komunikacji na Facebooku, YouTubie, Xie, LinkedInie, wejście na stronę internetową i zapoznanie się z raportem autorstwa także tutaj obecnego Mateusza. I co? Razem z Mateuszem życzymy Państwu też szczęśliwego nowego roku 2026, spełnienia wszystkich marzeń, sukcesów w projektach, inicjatywach, które Państwo prowadzicie oraz życzymy sobie, może w 2026 nie powstanie jeszcze pewnie elektrownia, ale żaden SMR, ale żeby chociaż już przybliżyć się o ten jeden dzień, jeden rok. Dziękuję pięknie za rozmowę, Mateusz, wszystkiego dobrego.
Dziękuję również i wszystkiego dobrego życzę tak Tobie, Jakubie, i naszym widzom.